W dzisiejszej sondzie pytaliśmy mieszkańców Elbląga o ich opinię na temat powstającej w naszym mieście Straży Miejskiej.
No, strach wyjść na ulicę, nie tylko wieczorem, ale i w dzień.
Oczywiście jest potrzebna, bo jest takie zagrożenie w Elblągu, młodzież jest.
Staram się wieczorami, czy jak tam, tak, tak bocznymi ulicami to nie chodzić.
Zwłaszcza tych ludzi pijących, mówiąc skromnie i grzecznie. Przecież bez przerwy od godziny rano, siódma, ósma, oni stoją, tam są takie budki u nas, sklepy, gdzie alkohol można kupować od rana do wieczora i oni tam stoją. Godzina ósma rano stoją, po południu stoją, w obiad stoją, tam nawet ciężko przejść, bo tu piją, a tam wylewają. Także i wstyd, i w ogóle dzieci, i przekleństwo, to wszystko. Także wydaje mi się, że ta straż potrzebna jest.
Po prostu się człowiek boi wieczorem wyjść na ulicę, jest zagrożony, nie jest pewny, czy, czy może chodzić po mieście sam przede wszystkim, czy z dzieckiem, czy dziecko nawet przy sklepie zostawić, bo nie wiadomo, co się stanie.